Nie no, taba bez sensu. Gdzie ty, gdzie ty w ogóle jedziesz? To jest niesprawiedliwie tani chiński rower elektryczny o zaskakująco dobrych parametrach. Dobre przyspieszenie, duża bateria. Niemożliwe, niemożliwe ile on frajdy przynosi. Na kartonie nie ma żadnego oznaczenia. Dlaczego?
Mam same złe myśli, a na przesyłkach.
Wyciągamy. No, jest nieźle zabezpieczony. Nic tutaj nie lata. Tym razem jest to trochę co innego niż to, co było na tym kanale do tej pory. To jest ultra tanie. W Polsce sprzedają się rowery elektryczne w przedziale trzy do pięciu tysięcy złotych. I ten rower jest z dolnej granicy. A ja tutaj rozpakuję paczuchę, która była wewnątrz platformy. Ładowarka na czterdzieści osiem woltów, dwa ampery ładowania. Tak jak już się często powtarzam, według mnie dwa ampery ładowania to za mało. Powinno być trzy. Jest szpilka do przedniego koła. O, to jest super. Słuchajcie, to jest mocowanie na komórkę. Widzę, że tu jest U S B, ale czy tu jest ładowanie? Zobaczymy to. No i narzędzia. Podstawowe. Instrukcje obsługi, informacje o kodach błędu, gdyby coś się działo. To nie jest jedyny rower w ich ofercie, który wam się podoba. Może bym się odezwał po kolejny. Mi się ten podoba, bo ma zabudowaną baterię w rurę ramy, ale ten wygląda też całkiem ciekawie, taki fikuśny. A tu jest bateria. High long. siedemnaście i pół amperogodziny. Przy czterdziestu ośmiu woltach jest napisane, że może być ładowany pięcioma amperami, a dali dwójkę. Dodali do niego takie błotniki. To nie są moje ulubione <laughs> błotniki, dlatego że z racji, że mają tylko jeden punkt montażowy, są zawieszone na takim metalu, to chlapią, podskakują i wydają przeraźliwe dźwięki na nierównościach. A tutaj jest manetka przyspieszenia, taka sama jak w silnikach C Y C Motors. Praktycznie najtańszy rower na rynku, a ma manetkę taką jak pr- silniki premium do konwersji. Oskar słusznie zauważył, że tutaj brakuje jednej śrubki na mostku. I mimo że nowy z kartonu, to nosi jakieś oznaki walki albo w transporcie, albo przy pakowaniu. I pomimo tego, że to jest rower w bardzo niskiej cenie, to mamy, wyobraźcie sobie, przerzutki z przodu, z tyłu. <laughs> Wszystko, wszystko jest napakowane na tej kierownicy, zobaczcie. Tutaj klakson i światło. No, nieźle. Dobra, zobaczmy, czy tutaj będzie ładowanie komórki. Nie, ładowania indukcyjnego nie ma, więc po prostu ten przewód, który podpięliśmy pod instalację, sprawia, że tu z tyłu jest gniazdo U S B i można sobie kabelkiem podpiąć komórkę.
Tu jest bateria, tu jest sterownik, a tam jest silnik. I to jest po prostu zwykły rower skonwertowany na tanich podzespołach i zobaczymy, jak to się spisuje. Drodzy widzowie, w tym roku chcemy przetestować jak najwięcej chińskich rowerów elektrycznych, bo pośród no, słabej jakości rowerów można znaleźć coś naprawdę fajnego. Ten rower, na którym jadę, przyjechał z firmy E-Bycco i po nagraniu tej recenzji zostaje jako moja własność, trafia do sprzedaży. I najlepsza część tego wszystkiego jest taka, że producent nie ma żadnego wpływu na to, co jest powiedziane na tym odcinku i dają mi pełną wolność słowa. Z czego zamierzam skorzystać, moi drodzy. Spójrzcie na ten pojazd. Ten rower wygląda jak konwersja. No ale nie ukrywam, że i tak trzeba będzie w niego włożyć jakieś trzy cztery stówy, między innymi żeby wymienić hamulce, błotniki i tak jak wcześniej wspominałem, ten pojazd jest niesprawiedliwie tani. I długo by opowiadać dlaczego. Możemy wyciągnąć kilka argumentów. Pierwszy jest taki, że chiński rząd dopłaca fabrykom za produkcję i sprzedaż na Europę takich rowerów. Po drugie, Chińczycy mają swoje metody, żeby przerzucać produkty między magazynami, żeby uniknąć cła antydumpingowego. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat i chętnie bym zaprosił kogoś, kto na ten temat ma więcej do powiedzenia niż ja, ale skupmy się na tym, że ten rower kosztuje trzy tysiące dwieście złotych. To jest niesamowicie mało jak na rower elektryczny. I to taki rower elektryczny. Zobaczcie, to jest góral na dwudziestodziewięciocalowych kołach z hamulcami mechanicznymi. To jest chyba najgorsza rzecz właśnie propos tego pojazdu. Te hamulce od samego początku trzeba wymienić. No ale dobra, w tej cenie nie wymagajmy za wiele. Więc trzy tysiące dwieście złotych, a mamy baterię czterdzieści osiem woltów, siedemnaście i pół amperogodziny, to jest osiemset czterdzieści watogodzin. To jest bardzo duża bateria. Dodatkowo sterownik, który tutaj mamy, też ma niezły potencjał. Chciałem zobaczyć, co tu jest. Specjalnie dla Was dobrałem się do środka. Zanim obejrzymy sterownik, no to zobaczcie, jak jest przymontowana ta puszka. Tu są podkładki, tu jest nakrętka. Żadnej izolacji. No a tutaj kable, więc no nie wiem, jak to drży, jak to się rusza. No dobrze, ja tutaj dodam jeszcze jakąś piankę, jakąś gumeczkę, żeby jednak przewody po tym nie jeździły. czterdzieści osiem woltów, maksymalny prąd dwadzieścia jeden amperów. Ciekawe jest to, że jak tutaj jest ta szyna na baterię, to tu jest też miejsce na sterownik i występują sterowniki w takim gabarycie, które mają tysiąc watów, a jednak oni poszli w sterownik zewnętrzny. Sprawa jest prosta. Sterowniki zewnętrzne są bardziej niezawodne niż te w szynie. tysiąc watów w piku? Super. Powiem Wam, że ten silniczek nieźle to znosi. Cały system potrafi rozpędzić ten pojazd do naprawdę niezłych prędkości. I tak, w tym pojeździe można dosyć łatwo zdjąć blokadę ograniczającą wspomaganie elektryczne do dwudziestu pięciu na godzinę. Tylko pamiętajcie, że jeśli to robicie, to robicie to na własną odpowiedzialność. W tym pojeździe możemy ustawić sobie wspomaganie do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę, czyli powiedzmy, że jest to zgodne z przepisami w Ameryce. Według mnie taka prędkość jest zupełnie wystarczająca. Te siedem kilometrów na godzinę robi dużą różnicę. Ja tak ustawiłem ten pojazd do testów na tym filmie i pokażę Wam, jak to zrobiłem. Odpalamy wyświetlacz, przyciskamy plus i minus jednocześnie, przeklikujemy się przez wszystkie funkcje, aż dochodzimy do P osiem. I w tym miejscu poprzez plus i minus możemy zmieniać tą prędkość maksymalną. Ja zostawiam trzydzieści dwa i wyłączam sterownik. Kurde, straszna lipa, co? Nie wiem nawet, czy on jest w kadrze. Spróbuję trochę podregulować te hamulce, bo może ciągną za mało linki. Nie, nadal to samo. Tak wygląda hamowanie z trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę przy oryginalnych hamulcach. Wiecie co, ja wam dzisiaj nie nagram tej recenzji, dlatego że chcę się czuć bezpiecznie i nagram ją dopiero jak wymienię w nim hamulce. Przy okazji wymienię też te błotniki, bo już jechałem po nierównościach i one strasznie klepią. Zamawiam hamulce i czekamy na przesyłkę. No to montujemy hamulce Shimano. Tanizna, moi drodzy, sto sześćdziesiąt pięć złotych oraz takie błotniczki. No błotniczki drogie, bo to jest najwyższa półka według mnie. No i to sto dwadzieścia. I proszę bardzo, oryginalne klameczki zdjęte. Jedyny minus naszej przeróbki jest taki, że te oryginalne klameczki mają czujniki hamowania, nie ma światła stopu, to mówię, nie potrzebujemy tego. Tu jest na tyle mała moc, że będziemy ją mogli spokojnie shamować nowymi hamulcami. Zawsze można dołożyć czujniki magnetyczne, no ale to podnosi koszty. Jak myślicie, to będzie tutaj pasowało plug and play, bez żadnych zmian? Mamy sukces, zaciski pasują bez żadnych przeróbek. Z tego, co mu się przyglądam, będzie łapał całą powierzchnią tarczę, więc jest super. No i z przednim kołem tak samo, nie wymaga żadnych przeróbek. A więc mamy już zamontowane hamulce, błotniki. No teraz ten sprzęt spisuje się tak, jak powinien od samego początku. Zabiorę Was na przejażdżkę, żebyście mogli zobaczyć, jak to jest. Specjalnie na testy, jak sami widzicie, w lewej ręce mam manetkę przyspieszenia. Teraz ta manetka przyspieszenia robi z Was złoczyńcę, zbira, człowieka wyjętego spod prawa, bo legalny rower elektryczny nie może mieć manetki przyspieszenia. Ta manetka przyspieszenia jest tutaj tylko po to, żebyśmy mogli nagrać tą recenzję, żebyście zobaczyli do testów, jak to się spisuje. A w momencie, kiedy ten rower będzie wystawiany na sprzedaż, tej manetki już tutaj nie będzie. To nie jest moment, że będę z tym dyskutował. Dodatkowo jest zdjęte ograniczenie z dwudziestu pięciu na trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Można ustawić, żeby ten pojazd jechał więcej, do czego nie namawiam, bo będziecie pchać się w problemy. Maksymalny poziom wspomagania i jedziemy. Okej. O, jak przyjemnie, że nie klepią te błotniki. Hamowanie. O, skuteczne. I jazda teraz jest przyjemnością. Powiem Wam tak, no tak małym kosztem, takie ulepszenie to jest coś, co mi się naprawdę bardzo podoba. O, tutaj zjedziemy.
Ojej! Jaka techniczna linia. Mamy tutaj czujnik kadencji, a nie czujnik nacisku na pedały. To sprawia, że komunikacja z tym pojazdem jest tępa. I właśnie po to między innymi jest tutaj ta manetka. Tą manetką możemy dozować tą moc tak jak chcemy i ten pojazd się z nami nie szarpie. Nie. Ja chyba nie chcę tędy jechać. Ten sprzęcik za te pieniądze, jakby to jest niemożliwe, niemożliwe ile on frajdy przynosi. Z wymienionymi hamulcami i błotnikami myślę, że to jest to. No daje dużo wolności, bo widzicie, jestem teraz w terenie, poza drogami publicznymi, no i tutaj mogę wykorzystać pełną moc. Moi drodzy, pamiętajcie, że ta recenzja to są pierwsze wrażenia z jazdy. Jak to się spisuje po długim użytkowaniu? Zajrzyjcie w komentarze. Właściciele na pewno z wami się podzielą opinią. Chcecie odkupić ten rower po testach? To zapraszam na naszego O L X-a. Ja tutaj zaraz chyba wpadnę w kłopoty, bo właśnie widzę dziki. I to duże i małe. No widzę, widzę. <laughs> Tak jak panowie słusznie zauważyli, lepiej tam nie jechać. Moi drodzy, ja już będę kończyć. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.